Pani w szkole pyta Jasia. Powiedz mi, kto to był, Mickiewicz, Słowacki, Norwid? Nie wiem. A czy pani wie, kto to był Zyga, Chudy i Kazek? Nie wiem, odpowiada zdziwiona nauczycielka. To co mnie pani swoją bandą straszy? Grupa turystów zwiedza ruiny średniowiecznego zamku. Mały chłopiec przygląda się tym resztkom muru i pyta. Tatusiu, to tutaj mama uczyła się jeździć naszym samochodem? Przybiega dzieciak na stację benzynową z kanistrem. dziesięć litrów benzyny, szybko. Co jest? Pali się? Tak, moja szkoła, ale trochę jakby przygasa. Nauczycielka do Jasia. Przyznaj się, Jasiu, ściągałeś od Małgosi. Skąd pani wie? Obok ostatniego pytania ona napisała, nie wiem, a ty napisałeś, ja też. Jasio przychodzi po dwudniowej nieobecności w szkole, a pani pyta, Jasiu, dlaczego wczoraj nie byłeś w szkole? Musiałem prowadzić krowę do byka. A nie mógł tego zrobić ojciec? Nie proszę pani, to musiał zrobić byk.